Ojej.
Ojejciu. W bardzo złym stanie. Naprawdę wam powiem. Myślę, że teraz już mogę mówić. Okej. Zobaczmy, co tu mamy. Okej. Jesteśmy na górze. Hm. Widzicie, jesteśmy w opuszczonym ośrodku wypoczynkowym. Ponownie. Ponownie zresztą. Tym razem jest to opuszczony ośrodek wypoczynkowy Małgorzata. Tak się nazywa. Powiem wam, że zdradzę już wam tą lokalizację. Zdradzę wam nazwę tego, bo niestety obiekt jest tak zdewastowany, że myślę, że mogę wam powiedzieć. Mimo wszystko nie jest w to jeszcze w takim złym stanie, aż. A, przepraszam, lampka. Okej. Przyjrzę się dalej tym pokojem na dole. Oj.
Tu jest, jak widzicie, taka sala. I jak widzicie, jest też kominek. Naprawdę, powiem wam, że dość dobrze zachowany. Nie spodziewałem się szczerze, że tu go znajdę. Z moich doniesień, z tych źródeł, które sprawdzałem, była jeszcze tutaj kiedyś mas- maszyna, automat tutaj był. Natomiast teraz już go nie ma tutaj. Już ktoś go niestety stąd zabrał. Woda cieknie. Ktoś już go ukradł. To jest kuchnia w ogóle. Nie dotykać urządzenia elektryczne. Wciąż jeszcze tutaj są jakieś nakrętki, jakieś miski, szafki. Ale spójrzcie, niestety, no, jest w bardzo złym stanie ten y, ośrodek. Praktycznie wszystko tu jest zniszczone i to mm, w większości przypadków nie przez wandali właśnie, tylko przez naturę. Natura już dorwała się do tego obiektu. Tu już byłem. No też wszystkie okna potwierane i tak dalej, to robi swoje, prawda? Obejdę jeszcze raz te pokoje. Ten automat gdzieś stał chyba dokładnie tutaj, o ile pamiętam. Znaczy, o ile sprawdzałem na zdjęciach. Bo ja osobiście nie pamiętam, bo jestem tu pierwszy raz, więc nie mam prawa tego pamiętać. Szkoda, szkoda, że tego automatu już nie ma, bo bym chętnie go zobaczył. Toalety, lustro. No, tu widzicie, jest to zniszczone. Aha, tutaj też można tędy wejść. No. I tu jest jeszcze taka sala z drewna. Tutaj klasycznie zawsze sprawdzam za drzwiami. Dobra. I to byłoby na tyle. No niestety, jak widzicie, nie ma tutaj już niczego. Jest tutaj też yy, piwnica. Ale odpuszczę sobie ją. Nie będę tam sprawdzał. No i co? Wychodzimy. Okej. No, szczelnie aż się zmieściłem. Okej. Tak jeszcze wygląda ten obiekt od zewnątrz. Ja wam szybko go pokażę od zewnątrz.
Pokażę wam szybko jeszcze tą piwnicę, znaczy nie będę tam wchodził, ale pokażę wam przez okienko. Okej. Zobaczmy tam sobie, co tam jest. A, ciemno. Nie będę tam wchodził.